Okolice Smart City. Po ostatnim odcinku trochę zrobiłem zmian. Po pierwsze, tutaj już zająłem się jeszcze tramwajem. Zrobiłem to takie tramwajowe rondo. No i jeszcze zrobiłem tutaj inaczej z podłączeniami kolejowymi. I mam nadzieję, że później wszystko będzie działało teraz prawidłowo. Dobrze, to chyba wszystko, co ja mogę teraz powiedzieć. Otóż witam Was w 22 odcinku, w trzecim sezonie w Cities Skylines, gdzie buduję miasto. I dzisiaj będzie dalsza rozbudowa mojego Smart City. Rzecz, którą na przykład myślę, to teraz na przykład zastanawiam się, czy w dzisiejszym odcinku skupić się bardziej na szybkim tramwaju, czy może na kolei. Bo to są bardzo ważne elementy, które na pewno będę chciał wykorzystać. Dobrze, no to chyba najpierw zajmę się tutaj chyba przebiegiem tramwajów najpierw. Więc zajmę się tutaj szybko komunikacją. A nie, tu jest tramwaj, komunikacją. I powiem tak, jak ktoś by chciałby wiedzieć, dlaczego teraz potem jedzie tutaj tramwaj, to odpowiedź jest po prostu taka. W moim pierwszym założeniu chciałem wzdłuż tej drogi jeszcze zrobić park, ale również tramwaj. Więc byłby tutaj tramwaj w parku. Dobra, więc teraz ja zajmę się jeszcze teraz przebiegiem tego głównego tramwaju. Gdzieś tutaj będzie przechodził. Wzdłuż tego całego niby dawnego pewnie jakiejś pradoliny, bo to na pewno jest jakaś pradolina. Bo poznaję to tylko wyłącznie po takim ruchu, że tutaj raczej była jakaś dawna rzeka. Dobrze, i gdzieś tutaj będzie trzeba zrobić sobie węzeł. Wzdłuż mniej więcej, tutaj będzie raczej prosta, raczej tutaj linia kolejowa, raczej linia tramwajowa i tutaj pewnie będzie przystanek pętla tramwajowa, ale najpierw będzie trzeba jeszcze zrobić gdzieś jeszcze dodatkową zajezdnię. Teraz jeszcze zajmę się szybko koleją. I tutaj też jak na razie sobie zrobię prostą linię. I może sobie przygotuję jeszcze sobie jakiś przystanek. No, przystanek trzeba zrobić. I niech sobie pomyśl, o, taki przystanek modernistyczny. Tylko zobaczę, czy to jest... O, taka może właśnie, taki modernistyczny przystanek. Ale ja się obawiam, że będzie przechodził przez koło tego tramwaju, więc dobrze.
Więc najpierw zrobię sobie taki szybki ruch, który wiem, jak można zrobić tutaj, zobaczyć, jak tutaj przechodzą te pary i te całe te pociągi. Dobra, teraz to. Szybko tutaj sobie zobaczę. Najpierw i dobrze. Gdzieś mniej więcej stąd, czyli mniej więcej w tym odcinku trzeba będzie to budować. Wyburzam wszystko. Tutaj robię proste podłączenie i tutaj już będę stawiać znowu tą modernistyczną. O, gdzieś mniej więcej tutaj. Bardzo modernistyczna i tu będzie już podłączenie. O, takie właśnie podłączenie. No i już mam tutaj przygotowaną taką modernistyczną. I już mam pomysł taki, aby ten pociąg następnie jeszcze poprowadzić. Tutaj będzie już zjazd na dół. O, jakoś tutaj mogłem teraz, a teraz zrobię jakieś... Dobrze. Teraz będę jak na razie stąd wyjeżdżał. O, tutaj. I dalej będzie właśnie poprowadzony ten pociąg. Mniej więcej przez tą okolicę. Dobra, już mam tutaj po części przygotowaną jedną część. Tutaj za chwilę zrobię jeszcze sobie przystanek, na przykład główny taki przystanek dla tramwaju. Główny taki przystanek pod tramwaj, ale najpierw może jeszcze zrobię sobie, dobrze, przedłużenie tutaj i teraz będę robił sobie pętlę. Więc chyba wiem, jak to zrobię. Jakoś tak. Następnie stąd zrobić takie podłączenie tu, tu i będzie podłączenie stąd. I wszystko jeszcze podmienić. I podmienić kierunki. No, coś takiego, czyli że będzie stąd, dotąd i dotąd. Czyli że już mam tak przygotowane właśnie te etapy szybkiego tramwaju. No, jeszcze bym chciała, by... Dobrze. I tymczasowo jeszcze trzeba zrobić jeszcze jeden przystanek. Więc teraz sobie zrobię tymczasowy przystanek jeszcze tutaj. I tutaj będzie jak na razie się kończyć tramwaj. No, więc już mam takie elementy pod szybki tramwaj przygotowane. Brakuje jeszcze zajezdni tramwajowej. I tutaj sobie przygotuję najpierw zajezdnię tramwajową. No, zajezdnia będzie tutaj. I teraz trzeba sobie przygotować, chwila, gdzie te ulice z tramwajami, a tutaj. I podłączenie, czyli że już mam przygotowaną zajezdnię. Bardzo dobrze.
Jak już mam takie rzeczy przygotowane, no to może jeszcze zająć się jeszcze właśnie tą autostradą. Bo tutaj przy tej autostradzie to ja mam plan taki, żeby jeden odcinek już inaczej w drogę poprowadzić, ale tutaj byłby podziemny wyjazd i miałby prowadzić tam. A tutaj właśnie można byłoby zrobić co? Najpierw może zrobię jakieś niby coś w rodzaju węzła. Taki mam pomysł, albo taki węzeł, albo co najwyżej taką, może bardziej to nie tyle co węzeł, a może bardziej taką pętlę, która miałaby się łączyć. Jeszcze raz. To może inaczej to zrobię. Zrobię to w taki sposób, że najpierw zrobię sobie prosty odcinek. Tutaj będzie zjazd i tutaj będzie prosto.
2,000 years later.
Czyli, że coś takiego. Tu jeszcze wezmę na chwilę Mowitę i tutaj no, zrobię takie skrzywienie. No, coś takiego właśnie będzie i o. I mogłem powiedzieć, że o, coś takiego. Więc teraz trzeba będzie poprowadzić sobie trochę ten ruch. Dobra, teraz zajmę się ulicami. Wracam teraz do ulic i co zrobię? Tutaj jak na razie sobie jeszcze zrobię po prostu podłączenie. Tutaj wzdłuż tej autostrady zrobię sobie mniej więcej taką drogę. I muszę zrobić sobie... I muszę zrobić sobie jeszcze podłączenie stąd dotąd i teraz zrobię sobie podłączenie dotąd. No. A w międzyczasie tutaj będzie trzeba zrobić na chwilę taki mostek i stąd będę mógł bez żadnego ale poprowadzić dalej te drogi. Więc dobra, stąd zrobię takie jak na razie podłączenie i teraz jeszcze zrobię sobie podłączenie stąd, praktycznie dotąd i o, tak. Tak będzie mniej więcej wyglądać jak na razie cała ta okolica. Jedna droga jeszcze będzie prowadzona tam na górę i tutaj jeszcze będzie jakiś kolejny wiadukt, który będzie się łączył z tą okolicą. A, jeszcze jest kwestia z tym węzłem, który tutaj zrobiłem. Więc natychmiast go... Dobra, i tutaj zrobię sobie jakieś kręte podłączenie jak na razie tu. Później dotąd. A, właśnie coś takiego. Teraz mogę sobie zrobić podłączenie stąd.
Uuu, tu jest chyba słabo tutaj podjeżdżałem. Teraz to widzę. Ale inaczej teraz to zrobię. No więc stąd, a raczej jeszcze raz stąd dotąd zrobię sobie drogę i teraz będzie szybki zjazd. Chwila, miał być tutaj szybki zjazd tutaj i szybki jeszcze zjazd tutaj. No, coś takiego i znowu wracam jeszcze tutaj do tworzenia tutaj takiej krętej drogi. I jeszcze kolejna jeszcze droga będzie poprowadzona dotąd i tak mniej więcej chyba i później wszyscy zrobię sobie jeszcze deptaki, aby tak zakończyć całą tą okolicę. No, taki jak na razie mam plan. No i będzie trzeba jeszcze zrobić takie podłączenia do tej autostrady. Czyli zrobię sobie tak. Tutaj będzie jakiś wjazd. Kolejny wjazd może sobie zrobię tutaj. I trzeci chciałem zrobić tutaj, ale wychodzi na to, że nie mogę, ale mogę sobie tutaj. Będą takie wjazdy na autostradę. Tutaj jeszcze chyba zrobię sobie, nie wiem. A tutaj jak na razie będą takie miejsca, gdzie będę chciał przeznaczyć parkingi. Tutaj będą jeszcze kolejne ścieżeczki, a raczej nie ścieżeczki, jakieś deptaki. I tak to będzie wyglądała okolica. Teraz mogę jeszcze zająć się wodą. Czyli można powiedzieć, że trochę te główne okolice są przygotowane. Mogę jeszcze sobie, teraz jeszcze się pobawię się szybko nachyleniem, bo trochę mi się tutaj nie podoba te nachylenia. Więc dobra, stąd dotąd ma być o bardziej równiejsze. I stąd dotąd też. Dobra, teraz stąd dotąd miałoby być o wiele ciekawsze. Chwila, zobacz, czy mi się to... Tak. Trochę źle to zrobiłem, ale szybko naprawię to movitem. Czyli jak na razie to ma być do wysokości tego fragmentu. Dobra, no to już wszystko jak na razie już naprawiłem, ale wszystko prawie naprawię, tylko jeszcze wracam do tego moda i stąd dotąd ma być 0. Dobra, i stąd. Dobra, i tylko to zostawiam. Właśnie, zagospodarowanie całej tej okolicy mi się zostało, więc trzeba zrobić jeszcze więcej ścieżek. Gdzie tutaj masz... Dobrze, no to dobrze, wracam teraz szybko do budowy i tutaj trzeba zrobić strefę dla pieszych, więc gdzieś mniej więcej tutaj zrobię sobie, nie wiem, kolejne, jak na razie ścieżki, które będą tak mniej więcej wyglądały. Tutaj będzie jakieś inne podłączenie. Dobrze, teraz jeszcze idę do... Chwila. Miało być tutaj z piaskowca. Teraz do takiej dużej drogi, która miała być... O! A tutaj jednak nie mogę, ale dobrze, będzie tutaj.
Kolejna droga będzie dosłownie jakoś tutaj. Kolejne drogi będą już bardziej to dobrze, po tej stronie i gdzie jeszcze mógłbym sobie zrobić właśnie. Może bardziej jeszcze taką dużą drogę zrobiłbym sobie jeszcze. Chwila, tutaj byłoby jakieś podłączenie i o! I stąd miało być podłączenie, dobrze, takie. Teraz byłoby coś takiego. A później zrobię sobie już bardziej już takie kręte, omijające trochę te góry. I mniej więcej tutaj już miało być, o! Już wiem, tutaj byłaby jakaś bardziej taka piesza okolica. Gdzie tutaj miało być raczej taki ruch absolutnie pieszy. Dobrze. Tutaj byłoby właśnie tak bardziej chodnikowo zielono. Tutaj po środku jeszcze będzie parking, a raczej park. Kwestia do parku miejskiego. Czyli główną bramę parkową. I ta główna brama parkowa będzie tutaj. Właśnie. I gdzieś tak będzie to przechodziło. Dobrze, teraz wracam do tych moich jeszcze dróg. Dobrze, jak na razie. A no pewnie, przejść, jeśli chodzi o przejścia, to na pewno muszą mieć do ulicy, a nie do deptaku. Więc jak na razie mogę sobie zrobię takie odstępy. Dobrze. Teraz mógłbym sobie jeszcze zrobić coś takiego, że tutaj z dłuższej autostrady mogę sobie zrobić jakieś ruchy dla pieszych. Tutaj jeszcze nie. Tu jeszcze na okolicy będziemy jeszcze musiał zrobić okolicy jeszcze kolejne drogi, ale najpierw mógłbym sobie jeszcze zrobić takie podłączenia. Trochę i coś takiego. I jeszcze to trzeba zrobić jeszcze po drugiej stronie coś takiego. Więc dobrze. No to tak. No dobrze, no to stąd i dotąd będą jakieś podłączenia. I tutaj będzie jeszcze jakieś podłączenia. O, i tutaj jak na razie będą już właśnie funkcjonowały mieszkania. Jeszcze muszę coś zrobić z tą ulicą. Nie wiem. Bo jak tam właśnie poprowadziłem już taki bardziej ruch pieszy, no to może raczej dobrze z tych ulic, to może już zdecydowanie zrobię sobie... O, wiem, bo będzie trzeba zrobić taką... Będzie trzeba tutaj zrobić takie węższe ulice, które będą właśnie z dłuższej autostrady... A nie. Z wyjątkiem tego. Właśnie, trochę węższe ulice, które mogłyby między innymi, o, jechać dotąd, aby można było to obsłużyć. Gdzieś jeszcze sobie pewnie zrobię jeszcze jakieś obszary pod parkingi. Takiego.
Wow, i prawie robi prawosławny krzyż. Tak, robi osiedle w stylu prawosławnego krzyża. Teraz jeszcze zrobię podłączenia, jak na razie będą. I zrobię ostatni taki ruch, czyli po prostu już postawię sobie gdzieś tramwaje, aby w późniejszym czasie tam będą one tak funkcjonowały. Czyli jeszcze dobrze, transport, tramwaje i linie w szczególności dla mojego szybkiego tramwaju. I jak na razie. Jeszcze taki przystanek zrobię sobie tutaj, koło dworca. I gdzieś będzie on przychodził. O, będzie pewnie przychodził koło gdzieś mniej więcej tutaj. Będzie przychodził też tutaj. W tych okolicach raczej nie. Chyba że raczej to właśnie przed tym skrzyżowaniem. Aby można było obsłużyć jeszcze tych mieszkańców. I jak na razie... O, wiem, gdzie będzie dalej poprowadzony. Jak na razie będzie przechodził tam i jak na razie skończę właśnie to na tym przystanku. Więc zaraz szybko jeszcze zawracam. Tutaj jak będzie podłączenie. Aha. Tutaj. I wracam dobra, i ustawiam sobie tutaj. Tylko zrobię przegląd typie, jak jest, nie jakikolwiek tramwaj. A ja chciałem sobie wziąć właśnie ten tramwaj, dodaj, aby mi się takie tramwaje jeździły. No, te tramwaje 500 będą bardzo dobrze właśnie obsługiwały tę liczbę pasażerów. No i chyba jak na razie mogę powiedzieć, że taki właśnie mogę to zakończyć ten odcinek właśnie tym, że zrobiłem jak na razie tyle. Dobra, teraz zrobiłem większy tak układ ulic, jaki będzie właśnie się kształtował w tym Smart City. Mi się zdaje, że to będzie bardzo dużo i jeszcze uruchomiłem jak na razie już właśnie, uruchomiona została teraz znowu druga część w ogóle mojego szybkiego tramwaju. I to wszystko. A więc co mogę powiedzieć? Bardzo dziękuję za obejrzenie filmu do końca. Stałych widzów zachęcam do komentowania oraz polubienia. Nowych widzów zachęcam do subskrybowania. Z kolei każdego zachęcam do pozdrowienia Blunixa. To wszystko z mojej strony. Do zobaczenia w następnym.